Tam cały czas tam. A jesteśmy w trójkę, w czwórkę, jak to tam wygląda? W trójkę, dobra. Pamiętajcie, że gramy na czwórki, na czwórki gramy.
Ty mi mówisz, że tu kolega zaczyna, on pewnie wiedzie i rozjedzie. Rozjedzie ten system.
A on w C S a grał, także.
No to co, ja też gram.
Battle Royale. Oznacz strefę zrzutu dla twojej drużyny. Chmura gazu zbliża się do waszej pozycji. Musicie iść do bezpiecznej strefy. Strzelać bez rozkazu, atakować każdy cel.
Wziąłem, żeby ktoś lądował, ale na murze na górze siedli.
Przekazuję, ignorujcie to.
Biorę tego trita, może się zabiję.
Mamy cel zlecenia. Załatwmy to szybko.
Że była skrzynka, już jej nie ma. I tutaj e, ten e, artysta ma, mamy tego
No.
do dźwigania się z tego, jak się nazywa?
Selfres.
Selfa, o.
Samoreanimacja.
No właśnie.
Skrzynka leci na... U.
I tu jest też tak na wyspie, że na przykład często, właśnie z tego zobaczyłem, że pierze szła do lotnika. Że tu ile byś w niego nie walił w locie, to tak chyba mu może zbijesz.
Aha, faktycznie, tu mam tego. Specjalistę mam. Otworzyłem skrzynkę, wyskoczył specjalista i nie zabrałem tego. Chyba zrzut zrobili.
Mamy na zrzut, no.
O, mam nalot precyzyjny, fajnie.
Robimy sklep?
Mhm.
Rzucam pieniącha. O, dobra. E, Ezio?
Tak, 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 tak.
No przyjdź tu. I rzuć pieniążka.
Czekaj. A, bida przycisnęła.
I, i kewlara ubierz.
A, zapomniałem już.
Pi- pieniążka rzuć.
Snajper z góry zmięty wali. Gdzieś tu.
Skąd, skąd?
Zmięty, tu.
Kurwa, oberwałem.
Czekaj. Może sam się podnieść, pamiętaj.
Ja jestem w... I też z drugiej strony walą, panowie.
Dobra, widzę.
Gdzie jest?
Nie mam tego sklepu.
Kurwa, znowu?
Kewlary ubierz, wiesz? Aha, z dwóch stron do nas nadupczają.
O, w lewo, z control center. Zmięty walą.
Dostałem!
Tu blisko przy mnie jest.
W okolicy masz jeszcze dwudziestu czterech wrogów. Zabij wszystkich.
Nie mam broni, żeby z nim powalczyć.
Poszedł raz, został raz.
Ale raz to znaczy, że żyje, tak?
P S P dali.
Okej.
Powalono.
Gdzie?
Tutaj marka, altem.
Tam gdzieś. Trochę na lewo od wskaźnika. Ma ktoś y, do, do snajperki ammo?
No nie, no nie, stary. Nie mamy nic.
Mam jeden nabój.
No patrz, jak on strzela, stary. Aha, on był tu blisko, u nas praktycznie. Nie, nie był blisko.
No, on, on jest tu.
Hmm.
No ja tu dwóch powaliłem, ale ci podnosili się.
Jest jeszcze, jeszcze następny...
Sam byłem i cztery.
Ta, widziałem, widziałem, widziałem. Jeszcze jeden team. Przeżyj, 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 stary. Przeżyj, nie wychylaj się w ogóle nawet.
No.
Masz nalot precyzyjny w ogóle, od tego trzeba zacząć.
Ciężko.
Jak to?
No, na trójce to włączasz.
Dobra.
Zbliża się chmura gazu. Wyznaczamy nową bezpieczną. Uwaga, nadlatuje nasz nalot precyzyjny.
Teraz pojawia ci się taka stópka, że powaliłeś chłopa, nie?
Dobiłem go.
Dobra, zrzut sobie wezmę.
Dobra.
Weź się zrzut, bo ja jeszcze nie brałem.
Jest tam.
Skraca nas.
Tutaj. Po kewach. Powalony. Dźwiga się. Dobity.
Jeszcze jeden, jeszcze jeden tam. Kurwa, oberwałem.
Kuźwa, ja też. O, jak szybciutko. Dziękuję.
Czekajmy, weźcie, czekajcie, to bo to nie ma sensu.
Nie, nie mam mamo.
Nie ma, ma, mamo, nie mam kewu.
Jest tam, jest tam, jest tam, jest tam. Za płotkiem.
No, tylko, kurwa. Ja nie wiem, czy helki nie wezmę.
Kurwa, nie wiem, nie wiem skąd. Nie wiem skąd.
Naprzeciwko.
Dobra.
Wiesz, wiesz już skąd?
Dobra, wiem, z, z dachu, z dachu, tak, z dachu jest.
Ale z którego dachu?
Zaraz naprzeciwko, y, jak masz y, uzbrojenie.
No.
Czekaj, dam radę zaznaczyć?
Ja dobra, zielonego też strzelają.
Tu gdzieś, czekaj, gdzie jest niebieski?
Wylądował tam swoich chłopów. Inny.
Do, zabili go.
W lewo, w lewo niebieski. Czekaj, pomarańczowy, czekaj, wejdę na ciebie. O, tam, tam, tam był, tam był, gdzie się patrzyłeś.
Kur. Ale dupa, ty. Nie wyjdziemy stąd, ja nie mam kewów. Może niepotrzebnie, żeby dawałeś, ale dobra.
Chodź ze mną, tutaj podejdziemy ich od prawej strony.
Bo ja nie wiem, czy strzelać, wiesz?
Co chcesz?
Czekaj, czekaj, dobra, widzę kewy. Biorę zrzut.
E, ut utopił się.
Już bardziej karają nas tutaj.
Jakbyśmy mieli tylko jedną ekipę od początku, to może nie byłoby takiej lipy, tylko kuźwa no z dwóch stron ciesali. Na zrzut nie mogliśmy zrobić. Ja miałem dwie piątki miałem. Jakąś złotą i zwykłą.
No ja wziąłem piątkę, e, ten. Skracamy powierzchnię.
Kurde.
Tutaj, tutaj pod mur bym poszedł zobaczyć co.
Kurde.
Ja zrzutu nic nie, nie wziąłem.
Misję.
Kurwa.
To ja nie mam amunicji, nie?
Do czego potrzebujesz?
Kurwa.
Mam full.
Zbliża się chmura gazu.
Tu ci zostawię.
Przedostać się do nowej, bezpiecznej strefy. Gorąca wyprzedaż. Ceny zaopatrzenia zostały zmienione.
Szkoda tego specjalisty.
Fire sale jest. Kurwa, darmowe self-rezy są.
Wracamy do sklep, tak?
No możemy.
Wróćmy na sklep. Strefa idzie.
Namierzyłem kontrakt, zlecenie. Nad nami
Ja by sobie kopcie jeszcze.
O, po trzysta są, dobra.
Nad nami B S P wroga.
Tam gdzie, tam gdzie zginąłem, to był ten specjalista cały.
Ale on nie wypada już teraz na ziemię. On znika po prostu, jak się zabije.
Aha, jak mnie zabije, tak?
To jest na tyle.
To musimy iść teraz do, do prawej, tak?
Nie wiem, decyduj.
No tak mi się wydaje, że do prawej, nie? W kierunku zrzutu, no tak czy siak.
Widzą nas, widzą nas, no. Najgorsze, że B S P nie wiadomo. Już
Zbliża się do was chmura gazu.
czterech skoczy na łeb to. Jest przy zrzucie.
Jest zrzucie, no.
Plecy, lotnik.
Jak plecy lotnik?
Polecam ci na plecy lotnik. Na mapie było widać.
Na nasze plecy?
Tak, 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 no. Tam gdzie wylądowaliśmy, leciał lotnik. Na mapie widziałem. Strzałka do góry i czerwona kropka w tą stronę.
Brian, dzięki. Jest, jest faktycznie.
Drugi, to już jest drugi. Albo...
Tu gdzieś jest.
Nie, to ten sam. Może. I co on tym smokiem zrobił?
Powalony.
No, zdechnie tak.
Killa dostałem, dobra. O, ja dostałem z przodu.
Tu z zielonego gdzieś.
Dostałem gdzieś tam z sześćdziesiąt cztery, nie?
Zbliża się chmura gazu. Namierzyliśmy nową bezpieczną strefę.
Pewnie z zielonego, no.
Powaliłem lotnika.
Kurwa.
No.
Widzieliście, gdzie mnie zabili? Tam jest trzech.
Tak, tak, tak. Oni mają tam strefę?
Zrzućcie, no to. Tak.
Nie mają tam strefy.
W tym budynku jest ich trzech.
Ja też mam nalot.
No ale to poczekamy na ciebie. Poczekamy chwilę na ciebie, żeby się odrodził. Aha, on się już nie odrodza?
On już nie ma chyba odrodzenia. Masz
Czemu?
Tu są, tu są, tu są, tu są.
odliczenie czasu na ekranie?
Nie, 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 nie mam. Trzeba, trzeba zapłacić. Dobra.
Gdzie powaliłeś? Widzę, dobra.
Dobra.
Zaznaczyłem, w którym budynku są.
Jeszcze jeden?
Zeskakuję dalej.
W tym samym miejscu. Wybity.
Nie mam na amunicji. Do szturmu.
Niebieski wskaźnik, tam ich było.
Masz ostatni magazynek ci oddam.
Mogą być od, na prawą stronę.
Musimy podejść po te trupy.
Trzymać się bezpiecznej strefy. Uwaga na wrogów.
Nie mogę na to puścić. Na mięto, aha.
To oni amunicji nie mieli? Gdzie jest ten drugi?
No, dostałem pizdę.
Ale...
Muszę się.
Chowam się. Oknie jest.
Mhm.
Zeskoczył tutaj. Są w środku.
Oznaczamy wam nową
Czekaj, czekaj, poczekamy, poczekamy. Nie wychylaj, bo cały czas ten.
Chyba sam termita zajebałem.
Chcesz kewy?
Mam ostatnie dwa.
Rzucam ci.
Może też masz dużo.
Dalej są w budynku, boją się tam. Podejdźmy przez to okno tutaj.
Strzelają się z kimś.
Ja już jestem do lewa.
Podnoszą się.
Tu góra. Dostali.
Podnoszą się dalej.
Drugi. Asysta. Ostatni jest.
O.
Ostatni.
No jest u góry.
Mhm.
Przeczekamy go.
Będzie musiał wyjść. Którym oknem wyskoczy?
No jest tu, jest tu, jest tu. Aj, aj. Dobij go, dobij go, tylko go dobij.
Ładnie. I o to chodzi. Siema, Darek. Siemano. Kłaniam się nisko pod same e, skarpetki. Ładnie poszło. Czwórki na trójki, tak? Trójki na czwórki, tak? To było?
Ej.
Okej.
Mało fragów, bo tam zostało, poginęliśmy
No mało, mało.
Ciężko było, ale...
tak.
Ale ekspert fajnie rośnie. Kierownik!
I ja.
Ezio!
<laughs>
Albo... No i fajnie.
Je jeszcze raz? Jeszcze raz?
Tak, tak, tak. Jeśli ktoś ma ochotę z nami zagrać, no to prosta rzecz. Trzeba do...
Zagraj ponownie z drużyną, mam... Czemu mam zablokowane?
Albo ja jestem mistrzem.
Całość meczu pięć tysięcy P D.